Prawie 315 milionów złotych przeznaczone zostało na realizację lokalnych strategii rozwoju przygotowanych przez wszystkie lokalne grupy działania działające obecnie w Małopolsce. W minionym tygodniu przedstawiciele lokalnej grupy działania Piękna Ziemia Gorczańska w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Małopolskiego otrzymali umowę ramową na ponad 6 milionów złotych na realizację swojej wcześniej wypracowanej lokalnej strategii rozwoju.
To był kawał ciężkiej pracy, dwuletnie zmagania. Trzeba było zaangażować kilku ludzi, którzy powiedzmy mieli jakieś pomysły. Myślę, że to efekt finalny jest bardzo dobry. No, pieniądze będą. Kwestia tego, kto ma jakie pomysły, jak on to widzi, działalność gospodarcza jest nowa, mile widziana. Na pewno ludzie, którzy mają pomysły na rozwój turystyki w naszym regionie. Naprawdę jest to szansa na te lata 2014-2020 i grzech byłoby to nie wykorzystać.
Nasze miasto po raz pierwszy uczestniczy w tego typu projekcie. Do tej pory nie mogli mieszkańcy Mszany Dolnej starać się o tego typu środki. Chciałam zachęcić wszystkich mieszkańców do zainteresowania się dokładnie strategią i tym, na co można te środki pozyskać. Przede wszystkim na pomoc ze strony LGD mogą liczyć przedsiębiorcy, mogą liczyć osoby, które chcą założyć działalność gospodarczą, a także wszelkiego typu organizacje, fundacje, które mają swój pomysł i chciałyby tutaj zrobić coś dobrego dla naszego miasta, dla naszego rejonu.
Umowy przedstawicielom lokalnych grup działania wręczał Stanisław Sorys, który dziękował przedstawicielom LGD za włożoną pracę w przygotowanie lokalnych strategii rozwoju. Wicemarszałek województwa małopolskiego ma nadzieję, że środki, którymi teraz będą dysponować lokalne grupy działania, przede wszystkim pobudzą rynek pracy.
Jeżeli nabudujemy tylko i wyłącznie, a tworzymy infrastruktury takiej niekomercyjnej, to oczywiście żadna gmina nie będzie się w należyty sposób rozwijać. Mówimy o miejscach pracy, mówimy również o podatkach, które potem trafiają do poszczególnych jednostek samorządu. W związku z tym bardzo duży nacisk właśnie na rozwój przedsiębiorczości w ramach środków europejskich.
Lokalne grupy działania będą dysponować środkami w ramach trzech kategorii: wsparcia dla społeczności lokalnych, współpracy i aktywizacji. Na wsparcie mogą liczyć przedsiębiorcy oraz stowarzyszenia i organizacje pozarządowe. Na aktywność ze strony mieszkańców liczą włodarze zagórzańskich samorządów.
Dostaliśmy bardzo przyzwoitą kwotę i teraz zapraszamy wszystkich przedsiębiorców, wszystkich mieszkańców naszych trzech gmin, czyli tego obszaru mszańsko-niedźwieckiego, żeby składali odpowiednie wnioski i wykorzystywali tą pulę co do grosza.
Będziemy zachęcać stowarzyszenia działające na terenie miasta przede wszystkim i przedsiębiorców, żeby sięgnęli po te pieniądze. Chciałbym, żeby składali wnioski do zarządu LGD. Natomiast zastanowimy się również, jak wspólnie z gminami wykorzystać pieniądze, te, które mogłyby służyć dla wszystkich trzech jednostek.
Wiele jednak będzie zależało od nas, członków stowarzyszenia, mówi z kolei Bolesław Żaba, wójt gminy Mszana Dolna.
Sternik mszańskiego samorządu na rozmowę z nami czasu nie znalazł. W przesłanej do naszej redakcji odpowiedzi zaznaczył, że wartość stowarzyszenia nie powinna się opierać wyłącznie na pozyskanych środkach finansowych, ale główną wartością powinno być stworzenie wspólnoty, jednolitej wizji rozwoju i zaangażowanie w jej realizację jak największej liczby mieszkańców. W ten sposób można realizować wiele wspólnych inicjatyw, wymieniać doświadczenia i podejmować działania z korzyścią dla całej wspólnoty, jaką tworzą mieszkańcy obszaru objętego lokalnej strategii rozwoju. W przeciwnym razie skończą się środki i skończy się tym samym działalność stowarzyszenia. Życzyłbym sobie mniej podziałów między nami, a więcej współpracy dla określonych w lokalnej strategii rozwoju celów. Oczywiście właściwe wykorzystanie środków ma szansę pobudzić rozwój gmin i należy je mądrze rozdysponowywać, ale powinno się to odbyć efektywniej i bardziej transparentnie przy udziale większej ilości beneficjentów niż to miało miejsce w poprzedniej perspektywie finansowej.
Szanse mają wszyscy, prawda? Tylko że to muszą być odpowiednie wnioski, które promują rozwój, nazwijmy turystyczny umownie, tak, prawda, tych gmin. Jakieś place zabaw, jakieś no, najprzeróżniejsze rzeczy. Na to jest lokalna grupa działania i dziękuję wszystkim, którzy przysłużyli się do tego, że ta grupa się ostała i że jest.
W latach 2007-2013 małopolskie lokalne grupy działania rozdysponowały w ramach lokalnych strategii blisko 272 miliony złotych. Józef Budacz, TV28.